Jak się fajnie spało. Dobra, widzowie. Siema, siema. Dobra, już kolejny, to już drugi dzień w tej grze, co nie? Ej, czy ty hodujesz papugi?
No. Nie, dawaj tutaj przyjechał.
No to dobra, dawaj, już chodźmy dawaj, no zjedzmy coś, bo jestem bardzo głodny.
Mam zieloną papugę. Udało się. Tak. Dobra.
Kamil, no ja jestem głodny bardzo, burczy mi w brzuchu.
Tak.
Tak, widzę. Dobra, może chodźmy coś zjeść, bo jestem bardzo głodny.
No.
Po tej grze. No, zamknięta jest!
Dobra, no to dawaj.
Serio chcesz pójść do tego pokoju, co byłem w pierwszej grze? Przecież nie znam tego pokoju w ogóle.
Szybko dawaj tu.
W ogóle możemy wykorzystać okazję i zbadać ten pokój, co nie?
No. Ja już mam papugę.
Bo wcześniej widziałam tylko... Bo wcześniej się tylko tutaj chowałem i jeszcze nie wiedziałam, co to za pokój. Teraz może się rozejrzę. Szkielet!
Możesz iść.
Dobra. Ej, co to jest? Czerwone, zielone? Bardzo łatwe. To jakiś robot lalka, aż kto się za... Info do banku. Naprawiamy tą lalkę, ta bramka uciekł, a mieliśmy za... Dobra, tu to babka w głupiej gry. Squid Game skakanka.
Pijemy Pepsi zamiast Więc tutaj znowu jebanie.
Dobra, Dalgona? Co to jest? Mingu? Jeszcze skakanka? Co to jest w ogóle? Co to są za gry, Kamil?
Popatrz se. I pijemy Pepsi zamiast wina. Jakiego wina?
Dobra, ej, a co to jest? Ej, Kamil, pa, tutaj jest ten pokój z jedzeniem. Dawaj, chodźmy tutaj, może znajdziemy ten pokój. Co to za pokój, Kamil? Co to ma być? To jest pokój do obserwowania?
No.
To pandy nawet są.
Kazali naprawić w ogóle. I no, pandy.
W ogóle tu w obserwatorium jest dinner room? Skąd tu się wziął dinner room w obserwatorium gier?
Jakby.
Dobra, Kamil, no to co teraz robi? Skąd to się wzięło tych papug tyle dużo?
Nie wiem.
Kamil, dlaczego tutaj nie ma nic do jedzenia?
Nie wiem. Może pan jadł i papugi.
Och, ja to jest zamknięte?
No może.
Ktoś to chyba most budował.
No. Wezmę sobie jeszcze tą papugę.
Przestań, ty masz jakby obsesję na punkcie papug.
Nie, no są fajne.
Jeszcze ty latasz.
Bo masz lagi. No korzystać, <laughs> chyba masz internet z ziemniaka.
Kamil, to w ogóle co to miał być za dziwny pokój? I co? Ten dziwny pokój, który no wcześniej zobaczyłem i teraz dopiero zachciało mi się go badać.
No. Nie wiem.
No utknąłem w stole! Ej, dobra, może już wracajmy do głównego holu. Dawaj, wracajmy. Dobra, już wyszliśmy z tego dining room. Co to była za przygoda?
No.
Ach, dobra, ej, Kamil, chyba teraz będzie głosowanie. Jak się nie przesłyszałam.
Dwa papugi.
Głosowanie chyba teraz będzie.
Pa ile papug? Ej, tą czerwoną se zrób. Trzymaj, tą czerwoną taką.
Kamil!
To zrób.
Jak to są ciebie dosyć, to nie mieć papugę!
No daj jej to, bo ucieknie.
Kamil, dawaj! No Kamil, dawaj, głosujemy! Głosujemy, dawaj!
Zagłosowaliśmy.
No i co, słyszałeś, co mówili?
Po dole. Do następnego dnia. Do widzenia.
Ach, co to było normalnie? Oni są głupi ci od Squid Game.
Ej, czemu ty se papugi nie zrobisz?
Bo nie chcę! A w ogóle skąd tu się wzięły papugi?
Nie wiem, fajne tutaj jak.
No dobra, to już idę spać.
Dobra, widzowie, jak się wam podobał film, zostawcie łapkę w górę i subika. A to się żegnam, pa!